Katarzyna Kozińska, witam Państwa do wyborów europarlamentarnych. Już tak naprawdę zegar tyka. Z nami kolejna kandydatka w tych wyborach z okręgu lubusko-zachodniopomorskiego, Izabela Piotrowicz, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Mieszkańcy, zwłaszcza Gorzowa, zastanawiają się, dlaczego ten start i decyzja o starcie, skoro dopiero co zdobyła Pani mandat radnej Rady Miasta.
Ja się cieszę przede wszystkim z powrotu do Rady, bo wróciłam bardziej doświadczona życiowo, bardziej doświadczona zawodowo. A dlaczego? Ponieważ Gorzów dostał taką szansę, ja dostałam taką szansę, żeby z trzeciego miejsca startować do Parlamentu Europejskiego. Często słyszymy od mieszkańców, że nie mamy swojej reprezentacji, że Gorzów jest politycznie wyautowany. Dlatego jestem, dlatego zachęcam do głosowania. Wzmocnijmy naszą północną część województwa lubuskiego, wzmocnijmy nasz Gorzów.
To jest też pytanie o tę kampanię, bo to w dużej mierze zrobiła się taka kampania wizerunkowa właśnie do Europarlamentu i widać Panią na ulicach miast, wsi, miasteczek. A na jaki wynik realnie Pani liczy?
Pani redaktor, walczę po to, żeby wygrać. To jest najważniejsze. Walczę o lepszy Gorzów, walczę o lepsze województwo. Chcę reprezentować mieszkańców województwa lubuskiego, szczególnie tych z północnej części, bo to jest mi jak najbliższe. Przed nami ogromna szansa pozyskania środków z KPO i mam nadzieję, że będzie nam to dane.
To o tym mówimy też dosyć dużo, bo Gorzów liczy na to wsparcie środkami zewnętrznymi, ale to jest też pytanie o wyborczą frekwencję w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Dlaczego i czy w tych wyborach liczy się ta frekwencja zdecydowanie bardziej niż w wyborach parlamentarnych, bo to się słyszy w rozmowach z kandydatami.
Jeśli mogę jeszcze wrócić, pani redaktor, do poprzedniego pytania, jeśli chodzi o środki zewnętrzne. Ja tu pragnę przypomnieć, że gdyby nie środki zewnętrzne, w województwie lubuskim nie powstałoby dużo różnych rzeczy. Przede wszystkim mówimy też tutaj o pieniądze z KPO dla szpitala, dla naszego gorzowskiego szpitala. Wcześniej to był najbardziej zadłużony szpital, teraz jest szpitalem innowacyjnym. Idźmy w tym kierunku, pomóżmy, idźmy na wybory. To jest przede wszystkim. A jeśli chodzi o frekwencję, koszula bliższa ciału, wybory samorządowe, wybory parlamentarne dla mieszkańców są jak najbardziej ważne, dlatego że one są najbliżej nas. Wybory do Europarlamentu są gdzieś tam daleko, nie myślimy o tym, ale to jest To są bardzo ważne wybory. To są wybory o tym, czy zostaniemy w Europie, czy pójdziemy w kierunku niestety Rosji. PiS o mały włos nas nie wyprowadził z Unii Europejskiej, nie pozwólmy na to.
Dlaczego tak istotna jest frekwencja i może nie wchodźmy tak mocno w meandry, jak liczone są te głosy, ale przede wszystkim jak one się rozkładają w skali Polski. Dlaczego tak ważne jest to, żeby wszyscy mieszkańcy, mieszkańcy wszystkich województw wzięli udział w wyborach?
Bo to nie jest metoda D'Hondta, to nie jest tak, jak było w wyborach samorządowych czy parlamentarnych. Wygląda to niestety tak, że zbierane są głosy z całej Unii Europejskiej, później jest to dzielone na Polskę, czyli wszystkie województwa tak jak będą głosowały, tak później jest podział na konkretne okręgi, czyli to, jak będzie głosowała Polska, jaka będzie frekwencja, odniesie się do naszego okręgu 13, czyli województwo lubuskie i województwo zachodniopomorskie.
Mimo tego, że nie jesteśmy zbyt licznym regionem, nie mamy może najwięcej mieszkańców, ale bardzo ważne jest to, żeby mieszkańcy w tych wyborach wzięli udział. To w takim razie, jak pani sądzi, o czym są te wybory? O czym tak naprawdę będziemy i za czym głosować w tych wyborach? Bo wydają się ważne z punktu widzenia tego, co dzieje się od kilku lat też za naszą wschodnią granicą.
Warto tutaj zacytować słowa Donalda Tuska, że jeżeli nie chcesz wojny, idź na te wybory. Walczmy o nasze bezpieczeństwo, o bezpieczeństwo naszych dzieci. Ja jestem też mamą syna i chciałabym, aby mój syn żył w bezpiecznym kraju i zależy nam na bezpiecznej przyszłości. Za naszą wschodnią granicą dzieje się tragedia. Rosja nie liczy się w ogóle z Unią Europejską. Nie pozwólmy na to.
Mamy teraz tak naprawdę do wyboru, jaką Polskę wybierzemy, czy Polskę zamkniętą, czy na europejskie wartości, czy Polskę idącą w kierunku solidarności i partnerstwa krajów członkowskich. To się z czymś nie kojarzy. Niedawno mieliśmy <laughs> nawet w Gorzowie, prawda? Już nie mówię o wiecu, w którym pewnie brała pani udział, w wiecu w Warszawie, bo wiem, że się pani tam wybierała, ale to także nawiązanie do historii.
Tak, 4 czerwca 1989 roku Polacy wybrali wolność, wolność gospodarczą. Dlatego 9 czerwca idźmy na te wybory i pokażmy, że chcemy tej wolności, że chcemy solidarności, że chcemy partnerstwa krajów członkowskich. Chcemy Polskę stabilną, spójną gospodarczo. Po prostu nie pozwólmy PiS-owi znowu wygrać.
Jak pani ocenia dzisiaj z perspektywy naszego regionu też? Jesteśmy regionem przygranicznym. Przez ostatnie lata PiS karmił nas taką narracją, że Że Niemcy to jest nasz wróg, tak? Podczas gdy na polsko-niemieckim pograniczu wiemy, że jest dokładnie odwrotnie. I to często też marszałek Marcin Jabłoński podkreślał na wielu wydarzeniach w Gorzowie. Czy my pokazujemy tę siłę dobrego sąsiedztwa, nawet w kontekście tej współpracy? Czy to trzeba zacieśniać?
Jak najbardziej idźmy w stronę zachodu, nie idźmy w stronę wschodu. Jeśli chodzi tutaj o Urząd Marszałkowski i marszałka Marcina Jabłońskiego, tutaj w obecnej chwili mogę tutaj Państwa zaprosić właśnie w ten piątek, 7 czerwca robimy piknik europejski przy katedrze. To są takie nasze pikniki dwudziestolecia wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Przyjdźmy, świętujmy, pokazujmy, że jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy w Unii i zacieśniajmy te więzi z zachodnią granicą.
Nie trzeba tego nam mówić, wiemy, jak to robić, prawda? Bo i Euroregion to pokazuje, ale to dobre sąsiedztwo. Jakie stoją wyzwania przed Unią Europejską? Co dzisiaj niesiecie na sztandarach w tych wyborach jako Koalicja Obywatelska?
Z pewnością czeka nas dyskusja o integralności Unii, o tak zwanym Zielonym Ładzie i o słynnym 54-55. To są przede wszystkim nasze priorytety i o tym musimy rozmawiać i o tym dyskutować.
To także w ogóle przyszłość tej zielonej energii, prawda? Dzisiaj na przykład rolnicy, wychodząc na ulicę, blokując drogi, mówią, że Unia Europejska tak naprawdę wiąże nam ręce, no ale w kontekście dalszym, w kontekście dalszej perspektywy, jak na to trzeba patrzeć pani zdaniem?
Przede wszystkim, pani redaktor, potrzebny jest kompromis. Musimy pamiętać o naszej planecie w kontekście zmian klimatycznych, bo bez refleksji o ekologii, o ekosystemie nie mamy co myśleć dalej o naszych pokoleniach, tak? To znaczy doprowadzimy do zagłady ekosystemu. Myślmy o naszych dzieciach, o naszych wnukach, o kraju, w którym żyjemy, bo robimy to dla naszych pokoleń.
Mówiła pani o tym, że trzeba wzmocnić tą reprezentację Gorzowa, trzeba tu pokazać te silne jednostki z północy województwa, bo to się dało słyszeć po wyborach parlamentarnych, że Gorzów traci. Były wybory do zarządu województwa lubuskiego, mamy swoją przewodniczącą Sejmiku Województwa Lubuskiego, ale jest jakiś taki niedosyt, prawda? Mieszkańcy czy tam nawet dziennikarze w audycjach mówią, chcieliby więcej trochę wynegocjować. No jak pani na to patrzy, na tą rolę północy?
Znaczy, ja powiem tak, jeśli chodzi o Koalicję Obywatelską, to jest bardzo duży sukces i duża odpowiedzialność. Cieszę się, że mieszkańcy Gorzowa i województwa lubuskiego zagłosowali tak, że w Gorzowie mamy większość w Radzie, w Zielonej Górze również mamy większość w Radzie i w Sejmiku również mamy większość. Więc myślę, że bierzemy się do roboty i działamy dalej.
Jak to wygląda w mieście? Rada Miasta Jeżeli chodzi o Koalicję Obywatelską, rozbiliście bank, prawda?
Tak jest, mamy 13 mandatów, mamy przewodniczącego, wiceprzewodniczącą. Idziemy dalej. Mam nadzieję, że to będzie kadencja współpracy i mam nadzieję, że pan prezydent do tego się przyłączy.
Jak nie uda się do Europarlamentu, wraca pani do Rady,
Ja cały czas jestem w Radzie.
No, ale czas kampanii jest trudny, żeby pogodzić jedno z drugim, więc jakie priorytety tutaj, jeżeli chodzi o miasto?
Przede wszystkim odżywienie Zawarcia, bo to jest mój okręg wyborczy, z którego kandydowałam. Dalej pamiętam o naszych mieszkańcach. Ja jestem radną przede wszystkim całego miasta, nie tylko z okręgu Zawarcia, ale Zawarcie jest mi jak najbardziej bliższe sercu. Jest bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Szykujemy taką, jeśli chodzi o Koalicję Obywatelską, naszą checklistę, którą będziemy realizować w tej kadencji.
Pozostaje życzyć powodzenia i cóż, zaprosić. Kamera jest pani, zapraszamy na wybory tak naprawdę mieszkańców województwa lubuskiego. To jest pani chwila prawdy, że tak powiem. Czym chciałaby pani zachęcić ludzi do tego, żeby po prostu poszli do urn wyborczych 9 czerwca?
Szanowni Państwo, 9 czerwca to są bardzo ważne wybory. Wybory nasze, wybory najbliższe. Pomyślmy o bezpiecznym kraju, pomyślmy o nas. Ja do parlamentu idę dla mojego syna, dla mojego taty, dla gorzowian, mieszkańców województwa lubuskiego, dla całej Polski. 9 czerwca wybierzcie, szanowni Państwo, mądrze, wybierzcie kandydatów wszystkich z Koalicji Obywatelskiej.
A wybory 9 czerwca będziemy tak jak mantra, proszę Państwa, powtarzać, bo to istotne. W niedzielę chwyćcie za długopisy, chwyćcie za kartki, idźcie na wybory i zdecydujcie, wybierzcie swoich przedstawicieli do Parlamentu Europejskiego. Izabela Piotrowicz, kandydatka okręgu lubusko-zachodniopomorskiego z Koalicji Obywatelskiej, była Państwa i moim gościem. Dziękuję.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję Państwu.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.